Witam. Podczas prezentacji pokażemy, jak do oferty przygotowanej w programie tiligo można załączać szczegółowe, rozbudowane opisy produktów zapisane w różnych rozdziałach i zawierające spisy treści. Te specjalne opisy produktów mogą być zapisane w programie Microsoft Word z wykorzystaniem dowolnych formatowań czcionek i kolorów. Pokażemy teraz przykładowy wygląd pliku załącznika utworzonego w programie Word. Tworzenie plików w tym programie umożliwia pisanie tekstu z dowolnymi formatowaniami. Powracamy teraz do programu tiligo. Specjalnie dla celów tego filmu przygotowaliśmy 4 produkty, które wyszukaliśmy, korzystając z Wikipedii. Jak widać, w pierwszym produkcie jest krótka charakterystyka, cena i inne podstawowe informacje. Przechodzę teraz na zakładkę Pola dodatkowe i tu, jak widać, mamy przypięte do danego produktu pliki. Te pliki opisują dany produkt, choć każdy z nich opisuje inaczej. Jeden opis pokazuje szczegółowy opis produktu, drugi to samo, ale po angielsku. Może być oczywiście też w dowolnym innym języku. Z kolei trzeci pokazuje skrótowy opis produktu. Wszystkie nasze opisy produktów tworzymy w podobny sposób. Jeśli do danego produktu nie mamy pliku opisowego, to nie wstawiamy do pól dodatkowych żadnych zapisów. Zamykamy teraz okno produktu i przechodzimy do tworzenia oferty. Otwieram okno nowej oferty i wpisuję podstawowe informacje. Wypełniam też, jeżeli trzeba, pola tekst początkowy i końcowy. Wybieram też klienta. Na razie nie wpisuję żadnego produktu do tabeli, przechodzę do wydruku. Na wydruku otrzymuję przykład oferty, w której pokazane są teksty stałe, takie same dla każdej oferty. Wracam teraz do oferty w tiligo i wstawiam jeden produkt. Pokazuję ponownie ofertę i jak widać, teraz w dokumencie pojawił się nowy rozdział, a jednocześnie spis treści zaktualizował się odpowiednio. Ponownie przechodzę do oferty tiligo i wstawiam dodatkowe 3 produkty.
Teraz, jak widać, w naszej ofercie drukowanej pojawiły się zarówno opisy wszystkich wstawionych produktów, jak również kompletna tabela oferty. Tabelka ta może być wstawiona na końcu oferty, tak jak teraz, lub na początku. W mojej ofercie mogę dowolnie manipulować produktami, dodawać je lub usuwać. Można też przestawić kolejność produktów, co powoduje, że również kolejność tekstów opisowych jest inna. Widać teraz, że nasza pozycja, którą przesunęliśmy na początek, jest również na początku pozycji wymienianych w ofercie. To samo jest w tabeli oferty. Wystawioną wcześniej ofertę mogę też pokazać w wersji angielskiej bez żadnej zmiany w samej ofercie tiligo. Ponieważ chcemy wydrukować ofertę po angielsku, warto zmienić tekst początkowy i tekst końcowy na angielski. Możliwe jest też wpisanie tytułu oferty. Wystarczy tu tylko wybrać inny szablon wydruku. Jak widać, teraz pojawiła się nam nazwa naszej oferty. Jak można zauważyć, nowe teksty wstawione do oferty po kliknięciu na nie zaznaczają się w całości. Teksty te można edytować. Można nawet tę zmianę utrwalić, o ile chcemy, aby w każdym nowym dokumencie zmiany te były widoczne. W tym celu po zaznaczeniu danego tekstu wciskamy klawisze Ctrl plus Shift plus F7. Pojawiająca się klepsydra oznacza, że zaznaczony tekst został zapisany do oryginalnego pliku i w przyszłości, gdy wybierzemy ten sam tekst, pojawi się już z tą poprawką. Jeśli nie odpowiada nam to, że teksty wstawione pokazują się z szarym tłem, to po kliknięciu na nie wystarczy wcisnąć Ctrl plus Shift plus F9, aby zamienić wstawiony zaznaczony tekst na normalny tekst oferty. Teraz po kliknięciu na tekst zaznaczony widać, że nie zaznacza się on jako całość. Ta sama technika pozwala na wstawianie opisów produktów bezpośrednio do tabeli oferty.
Szczegóły przygotowania oferty do pracy z załączalnymi tekstami pisanymi w programie Word znajdują się w naszym podręczniku, do którego jest dostęp z poziomu programu tiligo.